Czy kojarzycie tych ludzi za nami? I nie chodzi mi o tych z Konfederacji, pana Krzysztofa Bosaka i kolegi pana Krzysztofa Bosaka, tylko o tych tutaj. To są ukraińscy odpowiednicy, a przynajmniej tak chcą się chyba, tak chcą być utożsamiani. Wystawili, tak jak Konfederacja wystawiła rachunek Ukrainie na 100 miliardów złotych, ponieważ to jest minimalna kwota, jaką im daliśmy, bo tak naprawdę szacunki są wyższe, no to tak samo oni stanęli w Brukseli i zażądali pieniędzy od Polski. No i tak, to nie jest żaden żart, to nie jest żadna komedia. Okazuje się, że taka jest prawda. Czy tu chodzi o wdzięczność, czy też niewdzięczność, to już opinię zostawiam wam. Kresy.pl. Ukraińcy w Brukseli wystawili Polsce rachunek za zbrodnie na Ukraińcach w Galicji. Grupa Ukraińców pod przywództwem Witalija Machynko protestowała w sobotę pod ambasadą Polski w Brukseli przeciwko polityce Polski wobec Ukrainy. Co myślisz o polityce Polski wobec Ukrainy?
Myślę, że powinniśmy im wystawić rachunek jeszcze za Wołyń i do tego jeszcze rachunek za tych Polaków, co zginęli od ich rakiety, która przybyła do nas i zganiali to na Rusków.
Dalej zganiają.
No dalej zganiają, no ale przykro mi, już jest potwierdzone, że to oni, więc się nie wymigają i dziwię się, że nikt im tego rachunku nie wystawił i jestem przekonana, że nikt im tego rachunku nie wystawi.
Nawet to u nich jest, znaczy to u nas jest potwierdzone, bo to nasi zbadali sytuację, a na Ukrainie nie, a na Ukrainie w dalszym ciągu jest taka narracja, bo czytałem akurat o tej rakiecie w Przewodowie, no to tam komentujący, jak zazwyczaj sprawdzałem komentarze, to Ukraińcy są za Polską.
A nie USA?
Jak jest kłótnia pomiędzy, na przykład jeśli chodzi o rolnictwo, to Ukraińcy tam stają głównie za Polską w komentarzach. Ale jeśli chodziło o rakietę w Przewodowie, to mają nam za złe to, że przynajmniej według ich narracji my nie dopuściliśmy ich śledczych do tej rakiety i uznaliśmy, że jest ukraińska. Tylko że tak naprawdę to Stany Zjednoczone nawet określiły, że na pewno nie jest rosyjska. Więc czyja? Oni mówią, przynajmniej w komentarzach sugerują, bo nie znalazłem takich sugestii konkretnych w newsach, pewnie dlatego, że właśnie oni nie robili śledztwa, że mogła być z Białorusi na przykład.
Tylko że jest to mało prawdopodobne, że ona byłaby z Białorusi, tylko że no nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, że powinniśmy im wystawić rachunek, powinniśmy im wystawić rachunek. Śledczy zbadali, nie ma rachunku, nie ma rachunku za Wołyń, nie ma nawet przepraszam za Wołyń, a tutaj domagają się i wystawiają nam rachunek za zbrodnie na Ukraińcach w Galicji.
Tak, grupa Ukraińców pod przywództwem bla, bla. W sobotę niewielka grupa Ukraińców Europejska Galicja pod przywództwem właśnie tego ziomka protestowała w sobotę pod ambasadą Polski w Brukseli przeciwko polityce Polski wobec Ukrainy. Protestujący nawiązali do wystawienia Ukrainie przez polityków Konfederacji rachunku za pomoc. Machynko wystawił Polsce rachunek za zbrodnie popełnione przez nią na Ukraińcach w Galicji. Polska musi zrozumieć, że pomoc, którą udzieliła Ukrainie, to tak naprawdę, i tu ważne, to nie jest już narracja taka, że my tak naprawdę bronimy samych siebie, tak jak nam wpajają nasi politycy, czy coś takiego, nie? Że pomagając Ukrainie pomagamy sobie, że tak naprawdę to jest nasza wojna i bronimy swojego kraju, a Ukraińcy nie walczą za siebie, tylko za nas.
Za nas.
Tylko to jest... Polska musi zrozumieć, że pomoc, którą udziela Ukrainie, to tak naprawdę zwrot długu za zbrodnie z przeszłości. To my mamy Ukraińcom zwracać za zbrodnie z przeszłości. Za naruszenie międzynarodowego obowiązku stworzenia autonomii we wschodniej Galicji. Za represję wobec ludności, która miała wczoraj europejskie obywatelstwo. Za pacyfikację Galicji w Galicji, za obozy koncentracyjne, za operację Wisła oskarża. Grupa miała ze sobą transparenty w barwach Królestwa Galicji i Lodomerii, utworzonego po rozbiorach Polski wraz z herbem Galicji, używanym po 1804 roku. Szkoda, że nie miała tam czerwono-czarnej flagi jeszcze.
No tego brakowało, żeby udowodnić, jak bardzo oni dbali o swoją historię i dbają i czczą tych, których czcić nie powinni. No według nich powinni czcić Banderę, bo to jest ich jeden, chyba jedyny bohater narodowy.
Tak. Organizator wezwał Ukraińców mieszkających za granicą do zjednoczenia się, obrony swoich praw i wspierania narodowych interesów Ukrainy. Protestujący podkreślił, że Ukraina zawsze pozostanie krajem ojczystym dla Ukraińców, niezależnie od miejsca ich zamieszkania. Komentarze są? Bo do tej Galicji zaraz przejdziemy jeszcze. Nie mogę coś otworzyć tutaj komentarza, ale jest jeszcze ich chyba post. Przyjaciele, dzisiaj pod ambasadą Polski w Brukseli odbyła się akcja, bla, bla, bla. Pozostaje nam nadzieja na poprawę stosunków pomiędzy Ukrainą a Polską. Polscy politycy muszą zrozumieć, że Ukraina, która walczy z rosyjską agresją, potrzebuje wsparcia, a nie cynicznych oskarżeń. No i komentarze mają tak. Przyjdź do Polski po swoją matkę, już nie ma siły czyścić toalet.
To było wredne, nie wolno tak pisać.
Przeki to przeki i tu chyba chodzi o jakąś trzodę z Ukrainy, tak?
Mhm.
No,
Grubo poleciałeś.
to nie moje słowa, tylko pana Jakuba Kowalskiego. Piszę to ze swojego publicznego konta, także
Zazwyczaj tacy ludzie mają jeszcze dzieci w miniaturkach. Ten ma?
nie wiem. Nie chcę później blurować tego, nie, ma, chyba że to jest jego dziecko. Ale wątpię. O,
Ja psiakom pomaga jakimś.
Z lewaków się śmieje.
Dobry chłop.
No. No w każdym razie taki komentarz. Co do samej Galicji, no to Samuraj Rafał Kaniewski wysłał mi ten filmik właśnie z komentarzem do tego. Być może moja ignorancja, nie wiem, nie znam tego człowieka. Jeśli macie jakieś informacje, wiecie kto to, znacie źródło, napiszcie w komentarzach, podepnę w opisie i w komentarzu, no w opisie na Facebooku i na YouTubie, w zależności od tego, gdzie oglądacie ten film. No nie mam źródła, ale chcę wam puścić, bo komentarz myślę, że dość ciekawy i istotny.
Skandalu doszło w Brukseli. No, w atmosferze powyborczych emocji nikt na to nie zwrócił uwagi. Otóż w Brukseli odbyła się demonstracja Ukraińców przed polską ambasadą. Ukraińcy przyszli z transparentami domagającymi się 100 miliardów dolarów odszkodowania za okupację Galicji i rzeź Ukraińców przez Polaków. I co zrobiła polska ambasada? Nic. Co zrobił polski MSZ? Nic. Po raz kolejny nasi politycy odpowiedzialni za politykę zagraniczną udali, że nikim nie napluł w twarz, że to deszczyk letni i tak dalej. Jak można na coś takiego nie zareagować? Ja już <clears throat> pomijam bzdurny charakter tej całej manifestacji, kontrfaktyczny zupełnie. Przecież Polska nigdy żadnej Galicji nie okupowała, Galicja była częścią Polski. Przecież w okresie XVIII, XVII, XVI wieku ziemie dzisiejszej Ukrainy to były ziemie Rzeczpospolitej. Żadna ukraińska państwowość nie istniała. Ale tu nie chodzi przecież o stan faktyczny. Tu chodzi o to, żeby napluć na Polskę, żeby w tą linię prezydenta Zełenskiego się wpleść, obrazić Polskę i doprowadzić do konfliktu między naszymi narodami. Bo kiedy się to dzieje? Dzieje się to ponad półtora roku po tym, jak Polska otwarła swoje gościnne progi dla uchodźców z Ukrainy, po tym, kiedy Polska wspierała uchodźców z Ukrainy, kiedy Polska dzieliła się z wszystkim, co miała, z uchodźcami z Ukrainy, kiedy objęła uchodźców programami pomocowymi typu tam 500+ i tak dalej, i kiedy wsparła ogromną ilością broni walczącą Ukrainę. To co? To było tak, że kiedy już wspieraliśmy to poza tymi wyrazami sympatii, zaczęło się to dajcie więcej, dajcie więcej, dajcie więcej, dajcie pieniądze, zróbcie to czy tamto, czemu władze ulegały, aż przyszedł taki moment, że przestały ulegać.
I wtedy Ukraińcy się na Polskę obrazili. Pan Zełenski obraził Polaków, pan Zełenski się nie spotkał z panem Dudą, demonstracyjnie nie podał mu ręki, a te środowiska nacjonalistyczne zaczęły występować z takimi inicjatywami, jak właśnie ta w Brukseli. To jest rzecz może skandaliczna, to nas może obrażać i słusznie, ale to jest niestety wynik tej durnej polityki, bo myśmy dawali Ukraińcom rękę, którą oni gryźli, prawda? Kiedy już wygryźli, dostali wszystko, czego chcieli, to chcieli więcej i nie mogli więcej dostawać, to się obrazili, zaczęli z nami wojować. No, ja mówiłem, że już nie raz i nie 10 razy, że te relacje wymagają jednak tego, żeby Ukraina wiedziała, że to ona zabiega o polskie względy, a nie odwrotnie, że to rząd ukraiński powinien przy nodze chodzić rządowi polskiemu, a nie odwrotnie. Ci ludzie, którzy demonstrowali to pod ambasadą Polski w Brukseli, oni powinni zostać spisani przez policję, na wniosek oczywiście ambasady polskiej, powinni zostać objęci zakazem wjazdu do Polski. Prawda? I co więcej, na tej fazie, na tym przykładzie polskie władze powinny jakiś taki detektor polityczny stworzyć tych wszystkich chamskich zachowań ordynarnych Ukraińców, które w Polsce mają miejsce, i też wszystkich tych, którzy nam szkodzą, którzy nas obrażają, po prostu wyrzucać. Na przykład teraz mówi się o tym, że Ukraińcom brakuje ludzi, żeby na front wysłać. No to wyłapać taką hołotę, która tutaj nam pluje na nas, prawda, w kajdany na front wysłać do Ukrainy. O, jakby się skończyły wszystkie antypolskie demonstracje. No przecież nikt tego nie zrobi, bo przecież to jaja trzeba byłoby mieć, żeby coś takiego zrobić, a ci nasi politycy absolutnie ich nie mają. Zbliża się w sądzie
No, także realnie tak jest. No, polski rząd pozwala sobie na traktowanie w ten sposób Polski i Polaków. Nie było tutaj żadnego wezwania ambasadora, nie było wyjaśnień, nie było szukania nazwisk tych osób, które są za to odpowiedzialne. Także w ten sposób możemy być zawsze traktowani. Bo można by było powiedzieć, że Ukraina też nie wezwała polskiego ambasadora, jeśli chodzi o Konfederację, która tam stała. Aczkolwiek Konfederacja tam stała właśnie z manifestem, który miał sens i rację bytu. Czyli dlaczego Ukraińcy teraz nas atakują, skoro to my, dlaczego Ukraińcy teraz chcą nam wystawić ten rachunek, składając wniosek przeciwko Polsce, w sprawie tego zboża, skoro to godziłoby w polskie interesy, jeśli byśmy je po prostu tutaj przepuszczali. Kiedy Polska bezinteresownie do tej pory wysłała tam pomoc w kwocie opiewającej na około 100 miliardów.
No Ukraina chciała nas jeszcze za to pozwać, więc to jest tak, wiesz, dasz palec, wezmą całą rękę i te wszystkie memy daj, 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 daj na TikToku mają rację bytu.
Także no, nie podano tutaj za bardzo kwoty, nie znalazłem przynajmniej takiej, jest tylko jakaś informacja o rachunku, tylko że no ten rachunek nie opiewa chyba na żadną kwotę, przynajmniej nie ma...
No bo to jest wytłumaczenie takie, że to, co teraz, ten rachunek, ja to tak rozumiem, że ten rachunek, który wystawiła Konfederacja, to jest właśnie cena za Galicję.
No tak,
Tak się wycenili nisko.
ale ten rachunek powinien jakoś wyglądać. Ja wiem, że tam jest korupcja i nie za bardzo wiedzą, czym są faktury.
Połowę już zabrali. Oni się już połową podzielili, a jeszcze tego nie dostali, rozumiesz?
Tak, ale no ja wiem, że oni mogą...
Ten, co trzymał, już uszczknął sobie z 2 miliony.
Ja wiem, że oni mogą nie wiedzieć, czym są faktury, rachunki i tak dalej. No tu za bardzo tego nie widać, ale no jest, pomoc Ukrainie jest wyszczególniona, nie? Każda pozycja, bo tak wyglądają rachunki, paragony, faktury.
Bez VAT-u.
<laughs> No. Ale w każdym razie... W każdym razie u nich tego nie ma, tylko są jakieś punkty, bo tam chyba faktury...
Plakat, bo oni nie mają rachunków. Tam się nie wystawia rachunków, tam się wszystko daje pod stołem.
Tam faktury nie występują, no ale no, jeśli by to już miało być, miałoby to mieć rację bytu, no to powinni co, podać tam wtedy cenę za jednego Ukraińca z Galicji, czy o co chodzi?
Koszt jednego Ukraińca można sobie łatwo przeliczyć, tylko nie wiem, ilu było tych Ukraińców. Ja jestem na poziomie już teraz klasy piątej. <laughs>
No. Dajcie znać, co w ogóle o tym sądzicie. Bardzo ciężki temat, nieporuszany w mediach, tak naprawdę tylko chyba Kresy o tym napisały. Nikt inny tego nie poruszył, więc...
No bo kresy zazwyczaj poruszają takie tematy, gdzie w mediach takich głównego nurtu ich nie ma. Są zazwyczaj ciekawe te artykuły, jak tak się czyta, bo wyciągają właśnie takie wszystkie brudki na Ukraińców, którzy gdzieś tam, tak jak jest ten na Facebooku lewacki Ukrainiec, co pluje na Polskę i tam miał sprawę w sądzie i nic mu nie zrobili za bardzo. Nie pamiętam, Mikołaj, jakiś tam kiedyś go pokazywałam. No to też nikt nie doprowadził do tego, żeby on zapłacił za to, co wygaduje na Facebooku, a pisze naprawdę straszne bzdury na temat Polski.
No. Także piszcie, Co wy w ogóle o tym sądzicie? Czy polska ambasada powinna się tym zająć? Czy polski rząd powinien się tym zająć, wyjaśniać sprawę? No i czy polskie media powinny w ogóle nagłaśniać takie sprawy? Czy dobrze, że jest to przemilczane? No i co? Żegnamy się, trzymajcie się ciepło. No i heja.